Macie tutaj Marianka, patrzcie. Marian. Nie gryź kabla, cię kopnie. Marian, kabla nie jedz. Z pompy dla ryb. Marian. Marian. Marian.
No chce się podcinać, no.
Marian, Marian, Marian. Marian. Patrzcie, jak sobie oddycha. Marian, chcesz? Chcesz kwiatuszka? Marian, Marian, Marian. Chcesz kwiatuszka? Chcesz zjeść? Psika normalnie. Alergik. Jedz kwiatuszka. Ty zjadł kwiatuszka. Je kwiatuszka. Patyczek. Co ty robisz? Na razie zero osób. Co ty robisz? Co on robi? Marian. No nie gryź tego. Podciął sobie coś słodko dwie łapki, tak. W dwóch łapkach trzyma. Odsuń mordkę. Ej, bo mi telefon ugryzł. Telefon mi ugryzł. No kurde. Uciekinier, pierw mi te... O, tu babci nogi są. Przeszkadzają w nagrywce. A, pszczoła! Babcia, idź stąd z tego krzesła. Dobra, ludzie, kończymy, bo widać, że jemu się nie chce.